Witam serdecznie. Nazywam się Ireneusz Stobiecki. Od 36 lat zajmuję się profesjonalnie uzdrawianiem kwantowym i bioenergoterapią. Przez te lata pomogłem wielu ludziom. Dzisiaj pragnę podzielić się z Wami niezwykłym odkryciem Nielsa Bohra, potwierdzającym moją metodę uzdrawiania kwantowego. Czym jest odkrycie Bohra? Niels Bohr, duński fizyk, laureat Nagrody Nobla, przyczynił się nauce i przyczynił się mnie do zrozumienia struktury cząstek i atomów, również zasad działania kwantów energii na poziomie subatomowym. Co to oznacza? Badania Bohra dotyczyły nieprzewidywalności położenia pędu i elektronów. Nieprzewidywalności. Zmieniło to dotychczasowy model widzenia kwantów, na której to wiedzy ja bazuję, i podkreśla ona nieliniowość procesów kwantowych. A co to oznacza? Z cząstkami i kwantami wszystko jest możliwe. Mogą występować nawet równocześnie w dwóch miejscach naraz. Nawet wówczas, jeśli dzieli je odległość. Niels Bohr potwierdza naukowo 36 lat mojej pracy z energią kwantową. Bohr zainspirował mnie do głębszego zrozumienia mojej metody uzdrawiania, czyli metody uzdrawiania Ireneusza Stobieckiego. Jego badania nad naturą rzeczywistości na poziomie mikrokwantów są dla mnie inspiracją i wyzwaniem do poszukiwania dalszych sposobów leczenia energią. Energia, która prowadzi do samoregulacji organizmu i do zwalczania przez ludzki organizm wszelkich chorób. Niels Bohr jest on moim naukowym idolem. Odkrycia Bohra potwierdziły to, co znane mi jest z mojej praktyki zawodowej od zawsze. Wzajemne powiązanie umysłu, energii. Jest to klucz do ludzkiego zdrowia. Umysł i energia.
Mikroświat człowieka, co to jest? Człowiek składa się z bilionów komórek, a kwanty energii przenikają każdą komórkę. Bohr ukierunkował mnie do głębszego zrozumienia prawd o energii. Utwierdził on we mnie, że procesy kwantowe na poziomie subatomowym mają bezpośredni wpływ na cyrkulację energii, również na cyrkulację energii w ciele człowieka, a zatem ta energia ma wpływ na zdrowie człowieka. Jest zatem zjawiskiem naturalnym, tak jak uzdrawianie jest naturalne. Dzięki odkryciom Nielsa Bohra rozwinąłem swoją metodę uzdrawiania kwantowego, Axis Mundi. Połączyłem naukę z moją pasją i praktyką uzdrawiania kwantowego. Zapraszam Państwa do wysłuchania moich kolejnych odcinków, gdzie będę dzielił się z Wami tajnikami na temat mojej pracy z energią, z energią, której nie widać, z energią kwantową i jej naukowymi fundamentami. Dziękuję, że byliście ze mną i mam nadzieję, że ten podcast będzie dla Was owocny. Jeśli macie jakiekolwiek pytania lub chcielibyście się dowiedzieć więcej, zapraszam na moją stronę www.uzdrawianiekwantowe.com. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.